Podobno Dolores Cannon zapoczątkowała w ogóle zainteresowanie tym tematem. Ona twierdzi, że jest coś takiego właśnie jak ci backdrop people, czyli ci ludzie tła, i to są po prostu projekcje Matrixa, symulacji czy coś takiego, nie? Czyli oni wyglądają jak zwykli ludzie, tak? Możesz do nich podejść, zagadać, odpowiedzą ci, mają historię swoją, pamiętają różne rzeczy i tak dalej, ale podobno tak naprawdę oni są tylko projekcją systemu i nie mają historii, jeśli chodzi o inkarnację, że nie mają tak jakby duszy, nie? Witam wszystkich serdecznie na kanale Truth Theory Polska. Ja nazywam się Michał Syguła, ale bardziej znany jestem jako Mike Sygula. Truth Theory Polska jest to polska wersja anglojęzycznego kanału i strony internetowej truththeory.com, czyli Prawda Teoria. Mamy też anglojęzyczny kanał dla tych, którzy słuchają po angielsku. Zapraszamy Truth Theory na YouTubie i tam jest ponad 300 filmików, wywiady z ekspertami i tak dalej. A Truth Theory Polska to jest polska inkarnacja, polska wersja tego i ja się tym zajmuję, prowadzę tą stronę od kilkunastu lat w języku angielskim i tutaj zajmujemy się tematami związanymi z rozwojem osobistym, rozwojem duchowym, szamanizmem, poszerzaniem świadomości, ufologią, metafizyką, ezoteryką, jak działa system i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Generalnie chodzi o to, żeby zrozumieć samego siebie, poszerzać swoją świadomość i zrozumieć, czym jest rzeczywistość tak naprawdę. Więc jeśli lubisz tego typu tematy, no to witamy, zapraszamy do subskrybowania na dole, lajkowania, udostępniania i komentowania, bo wasze, powiedzmy, wypowiedzi i poglądy też są ważne, więc chcemy się dowiedzieć, co myślicie o tych filmikach i o tych materiałach. I dzisiaj bardzo kontrowersyjny temat. Znowu <laughs> ja lubię kontrowersje, ale powiem wam, no ten temat rzeczywiście trochę mi zamieszał w głowie, więc o co chodzi? Chodzi o tak zwane osoby, czyli o ludzi, którzy podobno nie mają dusz. No, może to brzmieć rzeczywiście mega dziwnie, mega kontrowersyjnie. Zacznijmy w ogóle od tego, skąd to się wzięło, skąd taki pomysł, nie?
Wiadomo, każdy, kto interesuje się duchowością, no to chyba rozumie i wie o tym, że jest reinkarnacja i że mamy duszę i tak naprawdę to doświadczenie w ciele ludzkim jest jednym z wielu doświadczeń i mówi się, że nie jesteś człowiekiem, tylko jesteś tak jakby właśnie tą duszą, tym duchem, który przydziewa, powiedzmy, ubranie człowieka. Tak się mówi? Przydziewa? <laughs> Nie wiem. Ale wiecie, o co chodzi, nie? Że tak naprawdę bardziej jesteśmy tą duszą niż tym człowiekiem, a człowiekiem jesteśmy teraz na jakiś czas. Tak jak ubranie, które nosimy, nie? No i podobno jest tak, że jest wiele osób, z którymi na co dzień na przykład mamy interakcję i podobno one w ogóle nie mają dusz. Z angielskiego mówi się na to albo backdrop people, nie? Czyli tak jakby ludzie w tle, ludzie tła, czy ludzie w tle, albo postacie w tle, backdrop people, albo non-playable characters, nie? Czyli NPC, czyli taka postać niegrywalna, nie? To jest z gier komputerowych określenie. Jak macie grę komputerową na przykład, nie? No i jesteście tym graczem, podchodzicie do jakiegoś tam na przykład osoby coś załatwić i ona zawsze reaguje, na przykład jak do niej podejdziecie, ale to jest jej rola w tej grze, nie? Nią steruje komputer i ona tylko na przykład wam odpowiada czy coś, nie? A wy sterujecie głównym graczem. I tutaj właśnie jest to określenie non-playable character z angielskiego. I chodzi właśnie o takie postacie, które wyglądają jak gracze, ale sterowane są komputerem i są tylko tłem, nie? Więc skąd to się w ogóle wzięło, nie? Podobno Dolores Cannon zapoczątkowała w ogóle zainteresowanie tym tematem. Jak nie wiecie, kim jest Dolores Cannon, Dolores Cannon, ona już nie żyje, ale ona była hipnoterapeutką i autorką wielu książek i zajmowała się regresingiem, czyli wprowadzaniem podczas hipnozy klientów i osób w poprzednie wcielenia. I jest pionierem w tej dziedzinie. Jej kariera, z tego co ja wiem, to chyba z 40 lat trwała, jeśli chodzi o jej pracę. W tym czasie napisała wiele książek i przeprowadziła sesję hipnozy z tysiącami różnych klientów, nie? I jak zaglądali w swoje poprzednie wcielenia, no to tam dużo ciekawych rzeczy się dowiadywali. Więc ona twierdzi, że jest coś takiego właśnie jak ci backdrop people, czyli ci ludzie tła, i to są po prostu projekcje Matrixa, symulacji czy coś takiego, nie?
Czyli oni wyglądają jak zwykli ludzie, tak? Możesz do nich podejść, zagadać, odpowiedzą ci, mają historię swoją, pamiętają różne rzeczy i tak dalej. Ale podobno tak naprawdę oni są tylko projekcją systemu i nie mają historii, jeśli chodzi o inkarnację. Że nie mają tak jakby duszy, nie? No mega, mega szalony pomysł, według mnie mega, kurde, kontrowersyjny temat i powiem wam, że odkąd zacząłem się nad tym zastanawiać, no to jak poznaję jakąś nową osobę, to się zastanawiam, kurde, może to jest taki NPC. Wiesz, niby gada z tobą, ale w ogóle nie ma duszy na przykład, kurde. Wiecie, no na pewno mi to trochę zamieszało w głowie. Czy w to wierzę? No nie wiem, jestem tak, powiem wam, ciężko mi jest w to uwierzyć, naprawdę, ale widziałem już tyle rzeczy i rozumiem różne perspektywy, więc no, <laughs> nie jest tak, że zupełnie to wykluczam. Z tego, co mi się wydaje, właśnie jest też taka osoba, nie wiem, czy kojarzycie, Gosia Duszak, która no, twierdzi, że ma kontakt właśnie z istotami, z Plejad, Taygetanami i tak dalej. I oni podobno chyba, z tego co pamiętam, też mówili o tym, że podobno nawet jakiś w ogóle duży procent populacji to są ci backdrop people, nie? Czyli te NPC. Jakiś tam, nie wiem, bardzo duży procent. Właśnie Gosię znam akurat, przeprowadziłem z nią dwa wywiady po angielsku na moim kanale angielskim Truth Theory. I dzisiaj wysłałem wiadomość, żeby się zapytać o to, czy dobrze mi się wydaje, że słyszałem to od nich też, ale z tego co pamiętam, to tak było. Jest też taki gościu Robert Schwartz. On napisał kilka książek o planie duszy i na moim kanale, na tym polskim tutaj też jest wideo o planie duszy. Jak ktoś chce zobaczyć, zapraszam. Więc on robił takie badania, powiedzmy, z telepatami różnymi i też z regresingiem. No i wchodzili w poprzednie wcielenia albo w to, co się dzieje pomiędzy wcieleniami z różnymi osobami, klientami i tak dalej. No i się dowiedzieli, że każdy z nas ma plan duszy, czyli i to nie jest tylko nawet od niego, to mój kuzyn miał śmierć kliniczną, też to zobaczył, więc to są rzeczy, które jak dla mnie są bardzo oczywiste. O co chodzi? Chodzi o to, że planujemy nasze życie i dużo ważnych elementów z naszego życia, nie wszystkie. Mamy wolną wolę tutaj, ale pewne elementy są zaplanowane. Na przykład jakie osoby na swojej drodze spotkamy, często spotykamy te same osoby w różnych ciałach, reinkarnujemy się na nowo i tak dalej. Jak chcecie wiedzieć więcej na ten temat, to oglądnijcie to drugie wideo na moim kanale o planie duszy. I ja przeprowadziłem właśnie wywiad, podcast z Robertem Schwartzem na ten temat.
On jest na tym angielskim kanale i zapytałem go, co sądzi na temat właśnie tego konceptu. Backdrop people, czyli ludzie tła, czy non-playable characters, ludzie bez dusz. No i on twierdzi, że oni przeprowadzili masę regresingów, hipnozy i tak dalej, wprowadzili wiele osób w poprzednie wcielenia i w ten okres pomiędzy życiami, że no, zawsze ludzie mają pamięć poprzednich wcieleń i tak dalej i nie ma czegoś takiego, nie? Że nie spotkali się z tym, że byłaby osoba, która by na przykład nie pamiętała albo która by no, nie miała takiej historii, nie? A wiadomo, jak ktoś nie ma duszy, no to teoretycznie nie powinien mieć poprzednich wcieleń, tak? Ale według mnie to wcale nie wyjaśnia tego, że ten koncept może być prawdziwy, bo to, że ktoś ma pamięć jakąś, no to wiecie, to jest tak jak w grze komputerowej, że podchodzisz i on wygląda normalnie, gadasz z nim i on na przykład ci coś opowie i tak dalej, nie? Że ci ludzie na przykład, jeśli to jest prawda, no to mogliby mieć pamięć taką zaprogramowaną w pewnym sensie, że on wierzy w to, że ma historię taką i taką i taką, nie? Jak zaczynasz zaglądać i dopytywać, to ma dzieciństwo, ma to, ma tamto i ma poprzednie wcielenia. Więc no niepowiedziane to jest, że robią regressing i mogą to robić na takich osobach. No więc no temat, powiem wam, taki polaryzujący na maksa, mi się wydaje. Ciekawy jestem, co o tym myślicie. Ja, tak jak mówię, agnostycznie podchodzę do tego. Nie ma tak, że w to wierzę, nie ma tak, że uważam, że to jest bzdura. Zastanawiam się nad tym i jestem gdzieś pół na pół, jeśli chodzi o moją perspektywę, mój pogląd na ten temat. Dobra, no to dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym, czy macie jakąś wiedzę w ogóle na ten temat, dowody, słyszeliście też o jakichś innych może autorach, osobach, które też twierdzą takie rzeczy. Temat ciekawy, zapraszamy do komentowania. Jeśli rezonuje tematyka z Wami i to, co tutaj tworzę, to poproszę bardzo o lajkowanie, udostępnianie i komentowanie, bo to pomaga rozwijać ten kanał i zależy mi na tym, żeby właśnie ten kanał się rozwijał, bo wtedy będę siedział tutaj na non-stopie i dzielił się wiedzą i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc Bardzo Was proszę o taką małą przysługę. Dajcie znać, co myślicie w komentarzach. Udostępnijcie, wyślijcie znajomym i tak dalej. Dziękuję. Jeśli ktoś z Was potrzebuje pomocy, mentoringu, coachingu w tematykach związanych z rozwojem osobistym, rozwojem duchowym, macie jakiś konkretny problem, no to ja się też zajmuję takimi rzeczami. Najlepiej po prostu skontaktować się ze mną przez Instagram Mike Sygula. Napiszcie, że to chodzi o coaching i pogadamy i zobaczymy, może będę w stanie Wam jakoś pomóc. Dziękuję wszystkim za słuchanie i do następnego.